A! Dobra. Lecę. Siema, w, wiesz, że nagrywam? Siema. <laughs> Dobra, witam was w, w odcinku nowym serial. Nudzi mi się, ja są ferie, okej. Siup. Okej, sytuacja wygląda tak, że zostałem zaproszony na A! Serwer z moimi znajomymi i znajomymi Alexa, bo jestem Square Team. I e, idziemy sobie przez End i cheatujemy na tym serwerze bardzo mocno. I wpadliśmy na pomysł, że można by to nagrywać, e, więc oglądacie ten odcinek. Nie, zostaw mnie! Czemu nie mam tarczy? What the fuck, what the fuck? Gdzie mam tarczę? A, tutaj. Siu. A, ogólnie jest to serwer z modami, więc w sumie nie będziecie zupełnie wprowadzeni w tą serię, bo nie chce mi się, w sensie tak, takie mam podejście do YouTube'a. Tak wyszło. Coś mi pękło! Spodenki. Zostaw mnie, kurczaku. E, w sumie sam nie wiem, jakie są mody, dlatego nie będę wam tłumaczył. No zostaw. O, skrzynki mam, stary. Nic. O! Fajny kilo. A. Profesjonalni. A, no jasne. A, widzicie, co planujemy. No i elegancko. O, elytra. A, i ogólnie y, wprowadzając was w tą serię, tak y, giga mniej więcej, bo będzie w sensie planowane jest parę odcinków z tej serii, to y, sytuacja wygląda tak, że będziemy robić jakieś różne pranki i tak dalej, ale chcę odcinek właśnie ze zdobywania elytry, żeby to było takie giga wprowadzenie. Pewnie odcinek będzie krótki, może to będzie taka giga miniseria, że może będzie miała, nie wiem, jeden odcinek będzie maksymalnie piętnaście minut, ten na przykład może mieć, nie wiem, dziesięć albo pięć, że po prostu zdobywamy elytrę. Chociaż w sumie jako pierwszy taki odcinek właśnie wprowadzający może mieć troszeczkę dłużej. Zobaczę jeszcze, jak zrobię. Ile masz tej shulker, shulker czegoś? Ty! Ty! Kurde, zostaw mnie. Stary, powiem ci tak. Jest taki cheat. <laughs> Gdzie jesteś? Fast, daj kordy, lecę gdzieś. Wow! Zapomniałem o tym. No jestem. No i gdzie ty jesteś? Widzę cię! Stary, chcę ci pokazać coś, no wyjdź z tego na chwilę. Dobra, pooglądajmy sobie. Nie zginę tam raczej, nie? Wow, amazing. Dobra, dziękuję. Ty, bo zginę z tą elytrą. Osiem, Alex.
Siu. Co? Jakie skrzynki? Nie wiem, o co ci chodzi. Dobra, wracamy, mamy litry, chodź. A, chodź ci coś pokażę, chodź na dwór. Chodź za mną. No i teraz patrz, jest taka, jest taka sytuacja jedna. Yy, włącz sobie Elytra Flight. Elytra Flight sobie włącz. Tylko pamiętaj, że... Tylko pamiętaj, że się zużywa, wiesz, zużywa się... No, no ale to się naprawi. Dobra, wracam na zero zero. Git? Dolecisz zaraz do mnie. Tylko nie wiem, czy mi starczy elitry. No to jednak nie, no dobra, trzy tysiące kratek to na luzie. Kurde. Czekaj, zrobiłem rzecz, której nie powinienem. Niech się zarenderują czanki. No w sensie, jeśli zlecisz całą petardą na dół, to też zginiesz. Ale jeśli w locie zdejmiesz elytrę, przeżyjesz. Dobra, wchodzę do portalu, pasuje? Dobra, przeszliśmy Minecrafta. Wow, amazing.